Panie Przewodniczący, ja mam trzy krótkie pytania, które w dużej mierze pokrywają się z pytaniami moich przedmówców. Po pierwsze, <clears throat> w jaki sposób porozumienie w sprawie handlu elektronicznego wynegocjowane przez WTO poprawi sytuację producenta europejskiego lub nawet lokalnego producenta europejskiego? Czy jest jakikolwiek pomysł na to, by e-commerce po prostu łączył lokalnego konsumenta z lokalnym dostawcą, zwłaszcza w zakresie dostawy żywności? Drugie pytanie. Jakie są możliwe scenariusze, jeśli ostatecznie porozumienie nie zostanie ratyfikowane przez Stany Zjednoczone? No i z jakimi konsekwencjami biznesowymi będzie się to wiązało? I trzecie pytanie, w jaki sposób Komisja Europejska zamierza zrealizować wielokrotnie wyrażaną troskę o rozwój małych i średnich przedsiębiorstw w ramach tego porozumienia? Czy europejskie przedsiębiorstwa po prostu będą miały strukturalne, finansowe lub prawne wsparcie w swojej działalności e-commerce, czy niestety, czego można się spodziewać, zyskają na tym przede wszystkim multikorporacje, no, eliminujące właśnie takie słabsze podmioty z europejskiego wspólnotowego rynku? Dziękuję.
Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnieniu filmu na innych platformach social media.
Jeśli chodzi o opłaty celne, to tutaj o te zapisy i ich powiązanie z moratorium. Oczywiście decyzja dotycząca moratorium jest decyzją polityczną i nie wyglądało to zbyt pozytywnie na ostatniej konferencji ministerialnej i nie będzie to prosta dyskusja. Ale uważamy, że przedstawienie tego tutaj, gdzie mamy zarówno kraje rozwinięte, jak i rozwijające się i dużą ilość członków WTO, to dodatkowy argument w naszych dyskusjach, na przykład z krajami Afryki, jeśli chodzi o moratorium. Nie będzie to łatwe, ale jest to dodatkowy argument, że udało nam się dojść do takiego porozumienia z tak dużą ilością członków. I musimy się przyjrzeć dalszym możliwościom działania, jakie jest prawdopodobieństwo odnowy moratorium, jakie będą tego koszty polityczne i musimy to wszystko dokładnie zanalizować. Jeśli chodzi o integrację w załączniku czwartym, harmonogram i prawdopodobieństwo różnych stanowisk Stanów Zjednoczonych. Harmonogram, powiedziałabym, tak szybko, jak to tylko możliwe, ale tylko wtedy, kiedy dokładnie ustabilizujemy kwestię GSI i JSI. A zatem teraz to, co jest najważniejsze, to to, aby jak najwięcej członków tę wspólną inicjatywę poparło.
Oprócz członków wspomnianych w przypisie mamy też kilku innych, którzy jednakże muszą jeszcze przejść przez wewnętrzne procedury, konsultacje i tym podobne. A zatem wciąż jeszcze pozostaje trochę czasu, aby zaangażować również tych członków. Jednakże nie chcemy czekać zbyt długo, chcemy działać, jeśli chodzi o włączenie załącznika czwartego i zasadniczo mamy wniosek o podjęcie decyzji na Radzie Ogólnej i oceniamy, że wydarzy się to raczej nie w przyszłym miesiącu, ale w przyszłych kilku miesiącach, jeśli chodzi o harmonogram. Jeśli chodzi o prawdopodobieństwo, no cóż, zważywszy na to, jak zachowują się Indie czy RPA, jeśli chodzi o wewnętrzne regulacje, czy też ułatwienia porozumień inwestycyjnych na rzecz rozwoju, to spodziewamy się bardzo trudnej dyskusji. Ale raz jeszcze nie chcemy się zniechęcać, ponieważ mamy bardzo wielu członków JSI, którzy reprezentują 90% światowego handlu. Jest to bardzo ważne porozumienie, które posuwa sprawy do przodu na forum WTO i takie kraje jak Indie czy RPA muszą zwracać na to uwagę. A zatem jeśli pojawią się problemy, to trzeba zrozumieć, na czym one polegają i jak je rozwiązać. I chcemy skupić się na tym, aby włączyć to w pracę WTO. Jeśli chodzi o stanowisko Stanów Zjednoczonych, to myślę, że trudno jest się spodziewać, że będziemy mieli jasne stanowisko w najbliższych miesiącach, zważywszy na wybory w Stanach Zjednoczonych. Musimy poczekać na nową administrację, co oczywiście nie oznacza, że nie będziemy kontynuowali rozmów ze Stanami Zjednoczonymi w międzyczasie, aby zrozumieć, na czym polegają problemy, ale myślę, że jasne wskazania co do stanowiska raczej nie pojawią się przed objęciem urzędu przez nową administrację i oczywiście będzie to zależało też od tego, jaka ta nowa administracja będzie i to również musimy wziąć pod uwagę. Jeśli chodzi o kwestię MŚP, która przewijała się w wielu pytaniach i znaczenie tego porozumienia dla MŚP. Kwestia dotycząca opłat celnych i brak należności celnych w przypadku transakcji elektronicznych, co jest bardzo jasną korzyścią dla MŚP, aby zapisać jasno na papierze tę zasadę i wprowadzić takie jasne rozwiązanie, a nie jedynie rozwiązanie, które jest każdorazowo przedłużane o 2 lata, co powoduje, że przedsiębiorstwom bardzo, bardzo ciężko jest planować, zważywszy, że jest to krótkoterminowe rozwiązanie. I następnie również to, że mamy bardzo skomplikowany rynek cyfrowy z różnymi zasadami w różnych krajach i cyfryzacja handlu, jeśli chodzi o Handel bez wykorzystania papieru, dokumenty czy też e-podpisy. Wszystko to naprawdę jest dużym czynnikiem ułatwiającym prowadzenie interesów, zwłaszcza dla małych przedsiębiorstw, ponieważ duże przedsiębiorstwa mogą sobie radzić z różnymi rzeczami, mogą mieć konsultantów i prawników w różnych krajach, ale to MŚP właśnie najbardziej cierpią w wyniku tej różnorodności zasad. A zatem takie ujednolicenie będzie stanowiło ogromne korzyści, zwłaszcza dla MŚP. To, że będą istnieć modele i szereg usprawnień i ułatwień, które będą miały do nich zastosowanie. I padło też pytanie dotyczące moratorium i krajów rozwijających się i pomocy udzielanej przez inne państwa. I jest to ważny element, ważna część całego porozumienia. Mamy zapisy dotyczące rozwoju, które dopuszczają szereg elastyczności dla krajów rozwijających się, jeśli chodzi o wdrażanie, czy też wybór tego, jakie artykuły będą one chciały wdrożyć na późniejszym etapie, czy też przeprowadzanie testów pod kątem wdrażania. I wszystko to przy wsparciu innych członków. Jak Państwo wiedzą, Unia i jej państwa członkowskie są największymi darczyńcami światowej współpracy rozwojowej, w tym skierowanej na rozwój cyfrowy, co materializuje się we wsparciu technicznym, budowaniu zdolności czy instytucyjnym wsparciu budżetowym. Mamy bardzo wiele programów na polu rozwoju cyfrowego, aby wspierać wdrażanie JSI w krajach rozwijających się. I mamy już istniejące programy, które zostaną wykorzystane w tym celu. I jeszcze kilka słów o moratorium i jego roli dla krajów rozwijających się. Jest to bardzo ważne dla tych krajów, jest to kluczowe dla rozwoju handlu elektronicznego, handlu cyfrowego w tych krajach, ponieważ zapewnia, że konsumenci i przedsiębiorstwa będą miały dostęp do ogromnego wachlarza technologii, która jest czymś bardzo potrzebnym w krajach rozwijających się. I to umożliwia dostęp, umożliwia wybór, czyli powstanie konkurencyjnego rynku z konkurencyjnymi cenami. Tak, że naprawdę kraje te będą mogły sobie pozwolić na te technologie dzięki brakowi należności celnych. Przechodząc do usług audiowizualnych. To, co jest ważne, to ustanowiliśmy oczywiście politykę dotyczącą usług audiowizualnych, która jest konsekwentnie stosowana przy okazji zawieranych przez nas porozumień.
To porozumienie ma naturę ułatwiającą handel, czyli nie ma to zastosowania do kwestii, kiedy dostęp do rynku jest już udzielony, czyli nie ma tutaj zapisów o udzielaniu dostępów do rynku, nic o kodzie źródłowym czy kwestii dostępu do rynku i porozumienie to w żaden sposób nie wpływa na możliwości Unii do rozwijania jej polityki audiowizualnej. I dlatego właśnie popieramy istniejące porozumienie bez jasnego odniesienia się do kwestii audiowizualnych, ponieważ ta polityka nie jest objęta tym porozumieniem. I już się tym na różnych spotkaniach zajmowaliśmy. To, co jest ważne, gdyby dodatkowe artykuły dotyczące przepływu danych czy kodu źródłowego miały zostać włączone do porozumienia na późniejszych etapach, na kolejnym etapie porozumienia, to Unia zapewniła gwarancję, że dyskusje dotyczące wyłączeń z zakresu zostaną ponownie otwarte, czyli to byłby ten moment, kiedy temat ten wrócił do debat, co pozwoliłoby nam wówczas ponownie wrócić do kwestii polityki audiowizualnej i wyłączenia na tym etapie.
No, we have.
Jeżeli chodzi o nasze porozumienie, które zostało niedawno zawarte z Singapurem i teraz negocjujemy z Koreą, to oczywiście tutaj dochodzi do takiej uzupełniającej się interakcji między tym wspólnym porozumieniem a tymi dwustronnymi, bo to pierwsze opiera się o benchmarki w różnych krajach i możemy potem na tych benchmarkach się oprzeć dla naszych umów o handlu, o e-handlu. Oczywiście możemy być bardziej ambitni potem też w naszych dwustronnych umowach, więc nie mamy jeszcze pewności, na czym zakończy się ten proces, ale ważne jest niemniej, by kontynuować również dyskusje dwustronne. Więc co jest dla nas ważne? Jak powiedziałam, chodzi o takie porozumienie, które ma ułatwić, tworzyć benchmarki, pewien zestaw zasad, które będą stosowane w krajach, co zapewni przewidywalność i pewność prawną dla działalności. To jest bardzo ważne również dla naszych przedsiębiorstw. A co, jeżeli Stany Zjednoczone nie przystąpią do tego porozumienia? Oczywiście nie będzie to dobre. Stany wciąż odegrają ważną rolę, bo znaczy inaczej, to porozumienie wciąż będzie ważne, bo wiele państw się do niego to popiera i będzie to ważne dla elektronicznego rynku, ale wierzymy, że po tych wewnętrznych refleksjach Stany Zjednoczone, które jednak były zaangażowane w ten proces przez 5 lat, to nie tak, że były gdzieś z boku i nie były zainteresowane. Jesteśmy teraz na takim specyficznym etapie tych dyskusji i mamy nadzieję, że Stany Zjednoczone jak zdecydują się przyłączyć się. Jeżeli chodzi o Chiny, Chiny dołączyły do konsensusu w tej sprawie. Kilka krajów, które są w przypisach, nie wymienię ich wszystkich, bo czas ucieka, a mój dyrektor generalny też jest tutaj i jakby daje mi znak, żebym jeszcze szybciej mówiła. I jeżeli chodzi o te kraje, które nie są gotowe przystąpić, to znajdą je Państwo w przypisach do tego oświadczenia. Tam na przykład jest Turcja, Gwatemala na tej liście, ale też inne, choć niektóre z nich, jak mówię, przechodzą jeszcze wewnętrzne, specjalne procedury. Jeżeli chodzi o pytanie w sprawie sojuszu na rzecz prywatności, Norwegia, Szwajcaria, Turcja, ale też Gwatemala, Ekwador, Paragwaj i kilka partnerów afrykańskich. W sumie około 40 krajów tu mamy, które to poparły. Mówiłam już o cłach i krajach rozwijających się. Jeszcze padło pytanie o kod źródłowy i dostęp władz publicznych do tego kodu źródłowego i czy to znalazło się w tym porozumieniu. Odpowiedź brzmi tak, znalazło się tam i ważne jest, aby zapewnić zabezpieczenia tak, aby władze publiczne mogły mieć dostęp do kodu źródłowego i tu przewidziano zestaw pewnych wyjątków, jeżeli chodzi o dostęp do tego kodu w takich sytuacjach. Przepisy dotyczące i kodu źródłowego, i przepływu danych będą przedmiotem dyskusji w drugiej fazie tych negocjacji. Spodziewamy się, że one nastąpią w miarę niedługo, ale dopiero kiedy zamkniemy całkowicie pierwszy etap. Jeszcze była mowa o krajach rozwijających się, to już tego się odniosłam. I ostatnie pytanie, jakie padło, dotyczyło Indii, które przestały stać w opozycji. Musimy zrozumieć, jaka jest pozycja Indii. Indie muszą zrozumieć, jak ważne jest to porozumienie dla WTO i dla osiągnięcia dalszych postępów. Jeszcze cyberbezpieczeństwo. Znalazły się tu zapisy, które tworzą taką minimalną bazę dla wszystkich krajów, aby uwzględniły one w swojej polityce kwestie cyberbezpieczeństwa. Jest to niezwykle ważne, choć niekoniecznie powiązane z zaangażowaniem przedsiębiorstw tego sektora.